Obiecali, oszukali. Obiecali, oszukali. Obiecali, oszukali.
Kodowcy spotkali się pod pomnikiem Filipa na Najświętszej Marii Panny. Rozdawano czerwone balony, był i nawet pokaz mody. Pokazywano, jak prezentuje się prawdziwy zwolennik kodów w stereotypowej ocenie zwolenników rządu. Była i muzyka na żywo, a skoro 14 lutego, to grano walentynkowe standardy.
Love Me Tender, Mały Książę, Wielką Miłość, wszystko to, co związane jest z walentynkami.
W tym samym czasie, także o godzinie 12, kilkadziesiąt metrów dalej, pod pomnikiem Jana Pawła II spotkali się narodowcy, jednak nie z balonikami, a ze zniczami w ręku, bo 14 lutego 1942 roku powstała Armia Krajowa.
Chcemy po prostu ją uczcić. To wszystko.
Nie ma to żadnego związku z tym obok.
Nie, nie, absolutnie. Po prostu chcemy uczcić. To nie tylko walentynki. Tamci państwo obchodzą walentynki. My uważamy, że dla Polski ważniejsze jest, żeby pamiętać jednak o bohaterach, którzy zginęli, którzy przelali krew za naszą ojczyznę.
Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Tymczasem pod Filipkiem panowała radosna atmosfera, choć były i ostre antyrządowe przemówienia i hasła.
Dobra zmiana dla bałwana! Dobra zmiana! Dobra zmiana! Demokracji! Wszyscy razem!
To jest happening walentynki z demokracją w obronie demokracji. Albo w obronie demokracji walentynki z demokracją.
Nie mamy demokracji w Polsce?
Mieliśmy, ale po ostatnich dopychaniu różnych ustaw kolanem, myślę, że demokracja się powoli systematycznie kończy w naszym kraju.
Kodowcy mają jasny cel, nie podoba im się obecna władza.
Kto nie skacze, ten zapisem! Kto nie skacze, ten zapisem!
Chcemy zmienić tą władzę najlepiej, bo jest nie taka, jakbyśmy chcieli.
Ale w jaki sposób zmienić tę władzę? Bo wybory już były.
No, kolejne wybory. Myślę, że niedługo będą.
Przyspieszone, tak?
Tak.
Uroczystości narodowców pod pomnikiem papieża skończyły się szybciej i część osób zdecydowała się przyglądać temu, co dzieje się pod Filipkiem.
Fotografuję różne uroczystości, różne przedsięwzięcia, z którymi mamy w mieście styczność, kontakt i do czynienia.
To się czerwona kartka dla rządzących. Baloniki do góry. Do góry baloniki.
Pan osobiście KOD kocha, czy nie?
Osobiście nie będę wyrażał swojego zdania, bo jest to tylko od grania.
Jak widać, główny muzyk kodowskiej manifestacji nawet w walentynki nie chciał zadeklarować miłości do kodu. Czy miłość innych uczestników to przelotne zauroczenie, czy trwały związek, to się okaże. Pewne jest, że podczas pierwszej legnickiej manifestacji kodu było więcej osób.